Ugh. Gdzie my jesteśmy?
Nie wiem.
Od kiedy lądujesz na nogach, Wilson? Wilson? Myślałem, że... Wilson!
Hmm?
Chyba bateria mu się wyczerpały, no to idzie do wyrzucenia. Była długa droga z sobą, przyjacielu. No nie odpowiada już nic. Nie działa.
A! Jezu.
Zepsuta zabawka.
Dobra, chodź. Wilson się popsuł.
Nie.
O, jednak działa.
Zepsuta zabawka.
Jednak działa.
Bateria się rozładowała.
Pomocy. Utknąłem tutaj. Ła! No nie! Bo sobie jaja robią. Fuck, 54. Pomóż mi, podaj mi rękę. Nie rewolwer, tylko rękę.
Dawaj.
Wilson, wszystko twoja wina. Otwieraj okno.
Też tak myślę.
Gdzie my w ogóle trafiliśmy?
Nie wiem.
Co jest? Dobra, okej, tak. Idziemy dalej.
No właśnie, dalej.
Zwiedzać.
Nie ma.
Idziemy sobie pozwiedzać oczywiście.
Dobra, co, może się rozdzielamy, ty idziesz tam, ja idę tam?
Gdzie? No to ja pójdę w tą.
A w sumie wiesz co, rozdzielamy się w tym budynku.
To jest to, ja pójdę gdzieś tam. Sobie zwiedzać. Rozdzielamy się.
Dobra, to ja idę stąd.
Dobra, Wilson. O! O, to jest jakaś rzeka. No to dobra, to jest taka normalna. O, to są jakieś kanały. U. Ale śmierdzi, że hej. Ale światełka. Wilson?
No.
Jak to niby ma działać? O!
Chyba tak.
Gdzie my jesteśmy? Gdzie?
Nie wiem.
Oj nie, te dziury mi się na pewno nie podobają. Co było? Co było? Dobra, wiesz co? Szukamy tu.
Chyba widzę tam ten pokój z zapasami.
Czekaj, co? Gdzie?
Tam w ciemności przy tym czerwonym samochodzie.
A.
Otwieraj. Jeszcze się świeci, a samo się otwiera.
Otwarte.
Ło! Ile amunicji do shotguna. Dobra, to otworzyliśmy. Co te kamienie, myślę, że coś do mnie idzie. Po co jest paliwo? Gdzie mam niby z tobą iść? O, fuck, się odezwałem. Dobra, tutaj sobie długo nie posiedzimy. O ty śmieciu, co mi Wilsona bijesz. Dobra, Wilson. Proszę go śpieszyć. Tylko mnie nie rzuć. O! O. Co to było? Jakieś kroki tam słyszałem. O, fuck. Okej, tutaj nie przejdę. Ale tutaj już przejdę. Oj. Czy ja tu w sumie schodzić? Czy ja tu muszę schodzić? Oj, tu jest woda. Aha, i to jest wszystko? Ej, w sumie właśnie, woda, Wilson to robot, to... Nie, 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 to się nie wiąże z tobą. Ej! Dobra, nie, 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 opuszczamy to, Wilson, idziemy stąd, wracamy się do 54.
Gdzie?
Gdzie jest? Gdzie jest wyjście?
Kolejny.
Co kolejny?
Drugi.
Co tam stał?
Czy on wstał?
Dobra, idziemy stąd.
Powinniśmy chyba stąd uciekać, szefie.
A myślisz, że co ja robię? Muszę ciebie wyżej trochę wody, żeby nie było. Okej, boję się tam iść. O, tu jest, nie wiem, nieważne, coś tam jest. Co jest?
Coś poleciało, jakaś krew. Co? To jest jakieś miasto nieumarłych. Dobra, się wraca do 54. Nie ma, nie ma, nie ma, nie. Nie, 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 do widzenia, do widzenia, do widzenia. Dobrze, że tego wielkiego czegoś nie ma, co spotkałem w Aperture Science.
Lepiej nie krakaj.
Tam jest dalej ta beczka, która lewituje. Okej, to jest szkodliwa woda, więc niestety z sobą nie pójdę. O, 54 tam bieg na górze.
Chyba widziałem, gdzie tam ktoś biegnie.
Jak widziałeś, skoro byłeś odwrócony. O.
Uważaj!
Może weź sobie 54. Chwila, może wezmę coś na radiu. Dobra, nieważne. O! 54. Fuck, radio mi nie działa. Radio mi się zepsuło. No działaj, ty kupo złomu. O, fuck. Chyba, żebym spróbował. Ale jestem głupi, nie to. To coś jest chyba. Chyba, żebyśmy zrobili takiego speedruna, tylko żeby mnie nie walnął, bo wtedy jestem Wilsona. Ej! Co było? O! O! On gdzieś pobiegł. Dobra. A, spieprzaj, co? O! O, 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 o fuck, tu nic nie ma. Nie, Wilson. Idziemy na spokojnie. Co to było to duże przed chwilą, co idzie? Radio. O! Cześć! Chyba mnie nie widzi, co? Nie reaguje. Nieważne! To złote dziwne światło. O nie.
A, zostaw mnie, puść mnie!
Wilson, chroń mnie. Ała! Dobra. Lepiej nie ochronić chyba. Ała! Dobra, nieważne. Nieważne, przepraszam, już wychodzę. Kurde, to jest ten gigant. Może... O! Zginął, nieważne. Ej, bo ja przyszedłem w drugą stronę. 54 co w tyle.
Wracać się do tego potwora. Czy i ryzykować, czy... Te radio głupie mi nie działa. No nie, weźmy zostaw. O nie. Macie czegoś lepszego do roboty, wy śmiecie? Się wkurzają te kościotrupy. Nie mogę tego jakoś zniknąć. Wilson! Nie, nie, to jeszcze biega, to biega! Czemu ty lewitujesz? Czemu ty lewitujesz? Nie, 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 Wilson, Wilson, Wilson! Wilson, co ty...
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Zostaw Wilsona, ty.
Ja latam!
Wilson!
Ja latam! Halo!
Nie mogę cię wziąć, Wilson! Wilson!
Co się dzieje?
Wisisz w powietrzu, ja cię nie mogę stąd...
Halo?
Wilson, zrób coś tak, że nie wiem. Nie mogę mu po prostu rozwalić tej czaszki, żeby to...
O! Padłem!
Zostań w tle, śmieciu. Niemyty. What the fuck? Co było? Dobra, ja stąd spadam. Wow, wow, wow. Oj, to mi się nie podobało. To mi się nie podobało w ogóle. To mi się w ogóle nie podobało.
Ej, patrz! Widziałeś?
Co?
To chyba chcę granaty.
O. Słuchaj, co to w ogóle są przegaraty, bo mi nigdy o tym nie mówiłeś. O, fuck, on tu idzie. Ej, chodź, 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 ja mam dla ciebie prezent, chodź.
Możesz
No dobra.
Możesz przetestować właśnie na nim.
Łap! Smacznego! Tak, dobra, jest! Złapało go, złapało go, widziałem go tam. Teraz spieprzamy stąd. Ja trafiłem! Co ja jestem w jakimś uniwersum Marvela? Doctor Strange?
O! Czy ja właśnie trafiłem dziś obok City 17? Bo to są te wieże nasze. Tak. Tak. Aha. Wilson, trzymaj się. O! Tak jest. Proszę. Proszę. Proszę cię, proszę, proszę, proszę. Jak się już wydostać? Fuck. Jak? Gdzie tu się wydostać? Nie, jeszcze idę bardziej w dół. Nie, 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 nie. Wilson. Co to jest? Co to jest? Co to? Co to jest? Oła! Co to za chore gówno? Co to miało być? Co za gówno? Co się z tym stało? To leży, dobra, łatwo. Nie! Co za mnie? Siema, siema, siema. Cześć, cześć. Nie! Nie! O! A, jestem debilem. A, jestem głupi. W ogóle kto to był za kombinat? No, proszę, może 54.
Nie wiem.
Czy właśnie miałem 54?
Pominął mi... Nie wiem.
No.
Chyba miał jakieś żółte oczy.
No to chyba 54, ale... A ten to kto? Wow, wow, on gdzieś odleciał. Ten gościu właśnie gdzieś odleciał. Co to było? Okej, słyszę tu gdzieś te wielkie gówno. 54? 54 to ty? O, 54.
Tak?
O! O, fuck you!
Co to jest?
Uważajcie!
O, uważaj, ja się już z tym spotkałem gównem, uciekaj od tamtego czegoś. O, fuck.
Bójka się z tym spotkaliście.
O, fuck. 54 to był nasz koniec. 54! Wilson! Chyba sobie ja robię, akurat zepchałem Wilsona. Daj mi go, daj mi go.
Łap.
Chodź, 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 chodź. Trzeba gdzieś stąd uciekać. Co jest? To było to pudło. Czemu one się tak pojawiają? Ja tego nie rozumiem. A tu co jest? Przejście.
Myślisz, że tu możemy się schować na chociaż jeden dzień? Może za tego. Weźmiemy te skrzynki. O fuck.
Dobra.
Co zostali do... Zamykaj to, zamykaj to, zamykaj to. Zamykamy to skrzynkami, oni się tu nie dostaną wtedy. Skrzyniami to, skrzyniami, skrzyniami. Dobra. Dobra. Ała! O! Ała! O! Co to było? Szybko, szybko! Co ty robisz?
Ja tych drzwi nie otworzyłem.
O! Nie! Nie! Zablokowałem drzwi, zablokowałem drzwi! 54 to nasz koniec. O fuck! Spieprzaj ode mnie, gigantyczna szmato! O, what the fuck? Aha. No nie. Uważaj, 54. Nie będę skąd to mam. Mam nadzieję, że ten śmieć zniknął. A jak? Wysłało go chyba. Dobra, 54.
Tak.
Weź idź po karton. Idź po jedną z tych i potem to zabarykaduj. Co za Wilsona, ty śmietniku? No nie, nie, znowu nie mogę. Dobra, nie wiem, ja tu idę spać czy coś. Tak się od niego nie wydostać. Leży. Chyba leży w takiej pozie jak każdy cywil w sumie przy 17. Ej! Wilson, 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 zostań!
Halo, co się dzieje?
Wilson! Wilson, stój! Co jest? Wilson, stój!
Co się dzieje?
Co to było? Widziałeś tą niebieską wiązkę? To było drzewa Wilsona!
Halo?
Zostaw to. Nie mogę tego wziąć. Ja nie mogę tego podnieść. Dobra. Tak. Zamknięte tam są drzwi. My tutaj chyba jeden co nam przestało, to się przez... O, fuck. Czy to nam da jakiś spokój? O, dobra. Spadam.
O.
No, bo jakbyś nie chodził po wodzie. Przynajmniej po tej wodzie.
No ale nic się mi nie stało.
Nie.
Poza tym to jak sekundę, to się nic nie stanie raczej. Dobra. Trzeba do tego tunelu iść.
Dobra.
Ten prawie
Dobra.
Oj, tam nie idę.
Najważniejsze rzeczy teraz.
Dobra, wiesz co, idę się przespać po prostu.
Na pewno?
Nie, ja tam nie idę, tam jest woda. Sama.
Nie. Są jakieś tutaj kanały.
No ale to nie zdążymy nawet przebiec, już prędzej nas chyba roztopi albo coś, nie wiem, jak działa ta woda. Nie! Nie, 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 nie! Dobra, chyba jednak to zostaje ta woda tylko, wiesz? Chyba że uda nam się to tego śmietnika Nie wiem, ale ogólnie te potwory reagują na dźwięk, więc jak możemy trochę ciszej chodzić, to może nas nie usłyszą, może to nie będzie biec. Bo...
Patrz, miejscu.
No, nie, jak będziemy tak kucać.
Dalej robić.
Tylko jak my wtedy przebiegniemy przez tą wodę?
Albo woda, albo nic.
Albo woda, albo śmierć. Dobra. Bierz Wilsona. Ty idziesz pierwszy.
Albo śmierć, albo śmierć.
Czekaj.
Dobra.
Czy ty to widzisz?
Tak.
Dobra. Cicho. Biegnij, biegnij, biegnij.
To.
Biegnij. On na razie chodzi. On tu biegnie! Dobra. Ej, ta woda nawet nie truje jak na razie. Ta woda jak na razie nie truje. Biegnij, biegnij, ile sił, biegnij, ile sił.
Brawo.
Czemu nam coś, jakaś latarka za nami goni? Dobra, dobra, teraz tutaj do góry, do góry.
To.
Tak po cichu, on wtedy to nie biegnie. Ty, nie słychać go. Nie słychać go. Bo tu nie biegnie od tej wody. Nie masz!
Mam nadzieję.
Cicho.
O, idzie.
Wyłącz latarkę, wyłącz latarkę. To on jest jakiś ślepy. Czyli niewidomy. Nie wpadnij do wody, bo jak zrobisz chlast, to już po nas. Może udajmy się po tego powoli w tej tym, bo może on odwróci sobie. Tak się jak tu nie wejdzie, bo tu jest, on jest za gruby na to. Się za ten zbyt wąski. Czy on biegnie? Nie, dobra, idzie. Akurat w tą stronę. W sumie w tą stronę wydaje też się jakby dźwięk wody, więc się nie dziwię.
On gdzieś strzela. Chyba coś tam słyszy. O, Okej, chyba to nas słyszę, tak trochę. Może się w ogóle nie ruszajmy. Może pomyśleć, że może pomyśleć, że pobiegliśmy dalej, więc może dalej będzie strzelał, a nie tutaj. Cii. Wiesz co? Spieprzamy. Ała!
Goni nas!
Co ty nie powiesz?
Oho, i się wróciliśmy do punktu. Dobra, chodźmy może tutaj.
Albo tu, albo nigdzie.
On tutaj jest, on jest za gruby, żeby tu wejść. Szybko, szybko, szybko. Dobra.
Miejmy nadzieję.
Tutaj jest takie bezpieczne miejsce w sumie, bo tak czekam, tutaj się nie wespnie. Ja idę spać, stary. Pobiegł w inną stronę, dobra, pobiegł w inną stronę, pobiegł w inną stronę.
Stary, nie jestem kamuflaż tutaj.
Czyli jak na razie tam będzie tylko chodzić.
Za nami.
Dobra, ja idę spać.
Za nami.
Co?
Tak.
Nie, ty sobie żartujesz. Ty sobie żartujesz chyba, ty sobie nie robisz. Ja chcę już iść spać do cholery.
Cicho, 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 cicho. Cicho.
To chyba nie wejdzie.
No to to. Mam nadzieję.
Co ty robisz?
Ja stoję gotowy.
O, co to jest, co to jest tu za tym? O, możemy dowalczyć, możemy dowalczyć. O fuck. O, dobra, mamy czas, żeby uciec. Tutaj pod tym, tutaj pod tym.
Tak i to tutaj się na pewno już nie zmieści.
Chyba że pójdziemy tutaj do góry, na tą deskę. He.
Na pewno?
Tak. Ja tu idę spać. Dobranoc. Ja już nie wyszłem.